Czy jesteśmy zdrowi w naszej rodzinie, kręgu przyjaciół i znajomych, w szkole i w pracy? Czy wiemy, jak duży wpływ mamy sami na nasze zdrowie? Te pytania tylko z pozoru wydają się trudne. Rozwiązania są bardzo proste. Odpowiadają na nie lekarze i specjaliści w naszym magazynie Co słychać, panie doktorze? Jest to cykl porad i rozmów o zdrowiu. Zachęcamy do zdrowego trybu życia i profilaktyki. Zatem, co słychać, panie doktorze?
Żar leje się z nieba, nawet w cieniu trudno znaleźć wytchnienie, a lato dopiero się zaczęło. Warto korzystać z tego, że jest ciepło, zielono, przyjemnie. Jak jednak to robić, żeby mieć radość i pożytek, a nie przysporzyć sobie problemów zdrowotnych? Zatem co słychać, panie doktorze?
Piękna, słoneczna pogoda. Żyć, nie umierać. Zaczęły się wakacje. Czas wyjść nad łomżyńskie bulwary, a może również w innych miastach są piękne miejsca. Pospacerować, pocieszyć się z tak pięknego dnia, znaleźć ławeczkę, usiąść na chwilę, a może nawet obok za chwilę znajdziemy jakiegoś towarzysza do miłych rozmów i pomyśleć, że tych pięknych, słonecznych dni w Polsce nie ma zbyt dużo, a są one tak bardzo potrzebne, aby nabrać energii, aby naładować nasze wewnętrzne akumulatory, żeby cieszyć się dniem dzisiejszym, jutrzejszym i pamiętać, że kolejne takie piękne dni będą dopiero za rok, a my żyjemy dziś. Jak je przeżyć? Pytają mnie czasami, panie doktorze, moi pacjenci, żeby z chorobą, która jest u mnie rozpoznana, żyć bezpiecznie, nie narazić się. Spróbujmy zastanowić się wspólnie. Pierwsza podstawowa sprawa. Nałożyłem na głowę dzisiaj letnią czapkę. Słońce świeci. Okazuje się, że nakrycie głowy letnie jest niezwykle konieczne, albowiem szczególnie osoby starsze, ale i dzieci, szczególnie te jak ja, pozbawione zbyt dużego owłosienia, szybko nagrzewają się właśnie od promieni słonecznych, co grozi udarem cieplnym, niepotrzebnym, który kończy się bólem głowy, złym samopoczuciem, nawet zagrożeniem stanu zdrowia, a niekiedy i życia. A więc nakrywamy głowę, idąc na spacer.
I również patrzymy na temperaturę. Jeżeli jest dwadzieścia pięć stopni, to pięknie, ale to nie jest wtedy pogoda na spacer po słońcu. Wówczas w południe zostajemy w domu, a wybieramy ranek, który jest piękny, który nie jest gorący, który nie naraża nas na właśnie udar słoneczny lub późne godziny popołudniowe. A w południe skryjmy się w domu, tam będzie zdecydowanie chłodniej. Jeżeli już idziemy na spacer, to pamiętajmy, że nigdy nie wychodzimy o pustym żołądku. Ale wykorzystajmy ten okres ciepły, żeby nasze posiłki były lekkostrawne. Wyjdźmy z domu z małym uczuciem niedosytu, żeśmy do końca nie dojedli. Zróbmy wszystko, żeby jak najmniej jeść mięsa, żeby jak najwięcej w tym okresie sprzyjającym jeść warzyw, owoców, które są coraz bardziej dostępne. No i jesteśmy już na spacerze. Powinniśmy mieć zawsze przy sobie buteleczkę z zwykłą wodą. Pamiętajmy, szczególnie osoby starsze, musimy być nawodnieni. Nawodnieni dlatego, że przy wysokiej temperaturze nasze ciało oddycha. Tracimy bardzo dużo wody, a niedowodnienie wpływa na gorszą funkcję wszystkich narządów, w tym głównie nerek. A osoby starsze zazwyczaj mają już początkowe stadium niewydolności nerek, a więc nawadniamy się. Kolejna sprawa, świeci słońce, musimy w związku z tym nasze oczy osłonić okularami. Pamiętajmy, że same okulary przeciwsłoneczne nie wystarczą. Musimy wiedzieć, czy my dobrze widzimy, a więc ostrość wzroku. Najlepiej, aby nasze okulary korekcyjne były jednocześnie okularami przeciwsłonecznymi, chroniącymi od porażeń słonecznych. No i idziemy na nasz spacer i zaczynamy nakładać buty. Proszę Państwa, na wakacje znajdźmy buty najlepiej stare, najlepiej buty, które już się dopasowały do naszej nogi. Buty, które zawsze mają stosowny właśnie zagłówek czy zapiętek, żeby pięta nasza się nie poruszała. Pięta musi być stabilna łącznie z naszą podeszwą. I druga sprawa, szczególnie apeluję do pań, trochę luzu na wakacje. Może skróćmy ten obcas, może nóżka nie będzie już tak elegancka w tym bucie, ale będzie bezpieczna. No i dla osób starszych, które mają zaburzenia równowagi, zawroty głowy, weźmy ze sobą podręczną laseczkę, tą trzecią nóżkę, która w momencie zachwiania, utraty równowagi podeprze nas i wtedy nasze kruche kości nie będą poddane na złamania.
No i w końcu sytuacja następująca. A jeżeli mamy jakąś chorobę, to co? Idziemy na spacer czy nie? Ależ idziemy. My wiemy, szczególnie osoby, które odbyły edukację z cukrzycy, że z cukrzycą żyjemy tak jak wszyscy ludzie, pamiętając tylko o tym, że jeżeli jest to cukrzyca insulinozależna, to musimy ze sobą mieć słodki sok, a może puszkę Coca-Coli, dlatego że jeżeli dojdzie do nagłej hipoglikemii, musimy sobie pomóc czymś słodkim. A osoby z niewydolnością krążenia czy mogą wyjść? Ależ oczywiście, że mogą wyjść i powinny wyjść, ale rano musimy regularnie przyjąć wszystkie swoje leki. No i oczywiście jeden z ważniejszych elementów, mieć za sobą telefon komórkowy. A dlaczego? Dlatego, że w domu się martwią o nas, a jeżeli na przykład zdarzy nam się zasłabnięcie, jeżeli przesadzimy z naszą wydolnością, to będziemy mogli zadzwonić zawsze po pomoc. Telefon komórkowy jest ogólnie dostępny i bardzo pomocny. Aha, i jeszcze jedno. Pamiętajmy Państwo, że jest numer sto dwanaście, żeby on tam do tego telefonu był wpisany, żebyśmy mogli wiedzieć, gdzie po pomoc zadzwonić. No, drodzy Państwo, tych rad na wakacje mogłoby być bardzo dużo. Ja nie chcę Państwa zamęczać. Przecież wakacje, przecież okres słoneczny ma przynieść radość, ma przynieść radość z naszego życia i ma naładować nasze akumulatory. Co też właśnie czynię dzisiaj na bulwarach łomżyńskich i do miłego zobaczenia podczas wakacji na spacerach, na wypoczynku, a mam nadzieję, że po wakacjach spotkamy się w naszym cyklu edukacyjnym o konkretnych chorobach, metodach diagnostycznych i leczniczych. A więc do zobaczenia.
Każdy z nas jest takim akumulatorem, który potrzebuje od czasu do czasu doładowania odpowiednią porcją dobrej energii. W naszym klimacie mamy zaledwie kilka miesięcy, które mogą nam dać zastrzyk zdrowia i dobrego samopoczucia. Warto je dobrze wykorzystać. A jesienią doktor Waldemar Pędziński i specjaliści z Łomżyńskiego Centrum Medycznego zapraszają na dalszy ciąg cyklów rozmów o zdrowiu. Co słychać, panie doktorze?